Na relacje z konferencji dotyczącej transplantologii zapraszają Zakłady Mięsne E U M I T Łuków S A. dwudziestego szóstego lutego odbyła się konferencja popularno-naukowa na temat transplantologii. Jej hasło przewodnie to Miłość przesunięta poza granicę śmierci. Telewizja Magnes objęła patronat medialny nad wydarzeniem.
Dzisiejsza konferencja to kolejne spotkanie, na którym będziemy mówić o transplantacji. Po raz trzeci w tej szkole, zgodnie z tradycją, robimy konferencję właśnie na ten temat, aczkolwiek jest to jeden z wielu licznych sesji i sejmików popularno-naukowych poświęconych najbardziej aktualnym zagadnieniom, które trapią społeczeństwo. I mamy bardzo wielu gości. Ja może rozpocznę od młodzieży szkół województwa lubelskiego, szkół medycznych, policealnych i kolegium pracowników służb społecznych, którzy przyjechali wraz z dyrektorami i opiekunami, jako że jest to konferencja wojewódzka. Poza tym mamy uczniów sześciu szkół okręgu naszego miasta i obwodu, czyli również Adamów i Radoryż. Są dyrektorzy, są nauczyciele tych szkół, pełnią dzisiaj rolę opiekunów, jak również gości, ale poza tym mamy też licznie przybyłe władze zarówno województwa, miasta, jak i naszego powiatu. Nasi wykładowcy są sprawdzonymi prelegentami z tego zakresu. Zabierają głos na konferencjach po raz kolejny. Wszystkie ich wykłady cieszyły się zawsze dużą taką popularnością i zawsze były wysłuchiwane w wielkim skupieniu. Także cieszymy się, że odpowiedzieli takiej małej szkole tak i przybyli również dzisiaj.
Krótkich wywiadów udzielili nam prelegenci.
Rola koordynatora ma bardzo mm, szeroki zakres działalności, bo oprócz tego, że zajmujemy się rozmową z potencjalnymi rodzinami dawców, zajmujemy się samym koordynowaniem pobierania narządów i przekazania ich do, do poszczególnych zespołów, którzy, które przyjeżdżają po, po narządy, to również jedną z niezwykłych, bardzo ważnych ról koordynatora transplantacyjnego jest edukacja. Edukacja nie tylko środowiska medycznego, ale również środowisk lokalnych. Skupiamy się głównie na tym, żeby dotrzeć do jak największej rzeszy społeczności, tej dorosłej, ale również trafiamy do, do gimnazjalistów, do, do licealistów, bo musicie Państwo doskonale wiedzieć o tym, że tak naprawdę pobieranie, przeszczepianie narządów, cała idea transplantacji jest wieloetapowa, wieloletnia, więc to, co my teraz jesteśmy w stanie wypracować, to na ile my jesteśmy w stanie zmienić mentalność społeczną, przełoży się to w latach kolejnych i bez wątpienia, i bez wątpienia wzrośnie liczba pobieranych i przeszczepianych narządów, a tym samym wzrośnie szansa na przeżywalność pacjentów, którzy oczekują na te narządy. Żeby zostać dawcą żywym, Trzeba, tak naprawdę nie, nie trzeba spełniać jakichś szczególnych warunków, trzeba być osobą zdrową. Pamiętajcie, że, pamiętajmy, że dawstwo to również krew, to również szpik. Dawstwo to również przeszczepy rodzinne w, w zakresie przeszczepiania nerek, więc trzeba być spokrewnionym z osobą, z osobą, która oczekuje na przeszczep. Natomiast dawstwo, przeszczepianie narządów od dawców zmarłych, podstawową, podstawową rzeczą jest Centralny Rejestr Sprzeciwów, w którym albo znajduje się potencjalny dawca, albo nie, to po pierwsze. Po drugie, kolejnym, po drugie takim ważnym elementem jest również zgoda, zgoda potencjalnego dawcy. Oczywiście wydaje się to takie trochę nie, nieprawdopodobne, bo w sytuacji, kiedy mówimy o tym, że została orzeknięta śmierć pnia mózgu, że pacjent przestaje być osobą żywą, więc mamy do dyspozycji po pierwsze Centralny Rejestr Sprzeciwów, gdzie sprawdzamy, sprawdzamy, czy dawca nie zgłosił sprzeciwu. Po drugie, zaczynamy rozmawiać z rodziną. Dużą pomocą jest oświadczenie woli, którą możemy mieć w portfelu, bądź oświadczenie woli w formie ustnej, którą przekazujemy swoim rodzinom. Prawo, ustawa o, o pobieraniu, przeszczepianiu, przechowywaniu komórek, tkanek i narządów nie mówi o tym, że powinna być przeprowadzona rozmowa z rodziną potencjalnego dawcy. Jeśli w Centralnym Rejestrze Sprzeciwów nie znalazł się wpis, więc tak naprawdę jest to już taki znak, że jest to potencjalny dawca. Zdajemy sobie doskonale sprawę z tego, jak bardzo jak bardzo jest to trudne, jak bardzo jest to dramatyczne, w jednej chwili pogodzić się z utratą osoby bliskiej, która tak naprawdę kilka chwil, kilka godzin temu wyszła do pracy, wyjechała do szkoły, pojechała na wycieczkę, więc uzyskanie informacji, że mój mąż, moja żona, moja córka, mój syn, ktoś mój bliski nie żyje, w jednej chwili nie żyje, a w drugiej chwili nikt mi o niczym nie mówi, co się z nim będzie działo, jest takie Jest takie trochę nieludzkie, więc, więc dlatego koordynatorzy skupiają się na tym, żeby rozmawiać z rodzinami. Należy bardzo uważnie przyglądać się temu, jak przebiegają procesy kwalifikacji dawcy, jak, jak się to tak naprawdę odbywa. Na szczęście chroni nas ustawa. Ustawa chroni i daje poczucie bezpieczeństwa ustawa, która, e, która przewidziała cały zakres przepisów, jak ma odbywać się e, orzekanie śmierci pnia mózgu, jak ma odbywać się procedura zakwalifikowania e, dawcy i jak ma odbywać się również e, przekazanie narządów potrzebne, które są potrzebne pacjentom. Nic nie odbywa się bez przyczyny, jest krajowa lista oczekujących. Na szczęście docieramy do coraz większej rzeszy społeczności. Coraz więcej mówi się w mediach o, o idei potrzebie przeszczepiania narządów.
Coraz wie-, wzrasta coraz większa świadomość społeczna na temat tego, że może nie ja będę dawcą, ale może będę potrzebował narządu, więc lepiej dawać jak prosić i, i naprawdę, uwierzcie Państwo, zmienia się mentalność społeczna. Co oczywiście nie znaczy, że ludzie, którzy żyją w przeświadczeniu, że nie chcą być dawcami, są ludźmi, nie daj Boże, gorszymi. Mamy prawo decydować o sobie. Jedni z nas chcą oddawać swoje narządy, inni nie chcą, ale nie klasyfikujmy ich w kategoriach złych bądź dobrych ludzi. My jesteśmy ludźmi rozumnymi, mamy prawo decydować o sobie.
Mimo stosunkowo słabych statystyk w naszym kraju, w porównaniu do na przykład często wymienianej w pozytywnym kontekście Hiszpanii, lidera w tej dziedzinie, prelegenci pełnym optymizmu spojrzeniem oceniają stan polskiej transplantologii.
To chcę powiedzieć, że przedwczoraj w tejże Hiszpanii, to jako ciekawostka, dokonano czterdziestu sześciu przeszczepień w dwudziestu trzech szpitalach, operowało ich dwudziestu sześciu, e, tak, e, e, całe zespoły chirurgów i pomyślcie sobie tylko Państwo, jak do tej cyfry, którą wcześniej pan doktor Bicki wymieniał, tysiąca pięciuset, mamy jeszcze daleko. Dlatego to spotkanie jest tak ważne i dlatego tu jesteśmy. To spotkanie międzypokoleniowe.
Hiszpania, która w Europie w tym rankingu, można powiedzieć, dawstwa narządów prowadzi, okazało się, że ma najwięcej koordynatorów transplantacyjnych w szpitalach. I my te tradycje hiszpańskie chcemy przejąć tutaj w Polsce i w związku z tym odbywa się kształcenie koordynatorów transplantacyjnych. Ja również jestem po takim szkoleniu jednosemestralnym. To się odbywa w Uniwersytecie Medycznym w Warszawie i w naszym szpitalu jest dwoje koordynatorów transplantacyjnych, ja i pielęgniarka z oddziału, którym kieruję. Zajmuję się tym tematem od dwudziestu pięciu lat i około, uczestniczyłem w około dwudziestu pobraniach narządowych. Ten moment rozmowy z rodziną jest newralgiczny. Ja myślę, że gra tu rolę, grają tu rolę różne czynniki. Jaka to jest rodzina, jacy to są ludzie, z jakiego środowiska są, ale również ogromna rola jest tutaj nas, osób rozmawiających z tą rodziną i osób, które mają tą rodzinę przekonać do, do naszej decyzji. Bo rodzina, wiadomo, nie, nie musi się zgodzić na pobranie narządowe. To nie chodzi o zgodę rodziny. Chodzi tylko o zaakceptowanie naszych propozycji związanych z dawstwem narządów od osoby zmarłej. Rzeczywiście jest to trudny moment i najtrudniejszym momentem jest przekonanie szczególnie ludzi starszych. W środowiskach młodszych yy, jest ten problem zdecydowanie mniejszy.
Konferencja cieszyła się dużą frekwencją i zainteresowaniem młodzieży.
Tyle współczucia jest potrzeba.
Gry nieszczęścia i zwątpienia. Co zrobić mogę, zrobić muszę, a jest tak wiele do zrobienia. Jest tyle rzeczy do zrobienia. Jest tyle rzeczy do zrobienia.
Relacje z konferencji dotyczącej transplantologii obejrzeli Państwo dzięki Zakładom Mięsnym Eumit Łuków S A.